Cześć, ja witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a w tym odcinku pokażę Wam klan, w którym wszyscy mają na imię Holdik. Ej, jakby dla tych, co nie wiedzą, Holdik to chyba rosyjski youtuber, z tego co mi się wydaje. W każdym bądź razie link do jego kanału macie w opisie, ale myślę, że większość osób go zna, bo ma cztery miliony subskrypcji na swoim kanale. A jeszcze jak y, mowa o klanach, to możecie wpadnąć do mojego klubu, wstęp do czternastu tysięcy. Tyle jest tu członków, y, ty, y, osiemdziesiąt cztery, więc... O, coś tu się kliknęło. Więc dla każdego się znajdzie miejsce. A więc my już przechodzimy właśnie do tego klanu. To jest właśnie ten klub, y, to jest tutaj taki kod jest na ten klub, że bo tutaj takie są dziwne znaczki jakieś rosyjskie czy jakieś tam. No i patrzcie, tu właśnie wszyscy mają w niku Holdik, oprócz dowódcy, który ma tylko Shelly. No trochę to dziwne. I ma dwa zwycięstwa trzy na trzy? Jak on to zrobił? Przecież bym musiał mieć szesnaście pucharków, chyba że się te zwycięstwo na botach jeszcze liczy. Nie wiem w sumie. Dobra, to jest bardzo dziwne. E, tutaj, tutaj to jest naprawdę dziwne, dziwny gościu. Mm. Yy, ale ja rozumiem, jakby na przykład było to dwudziestu pięciu członków z nickiem Holdik, ale tu jest aż dziewięćdziesięciu dziewięciu. I patrzcie, wszyscy mają nick Holdik, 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 Holdik. No nawet mogę przejść tak na sam koniec. No i jest Holdik. Yy, chciałem, spróbowałbym dołączyć właśnie do tego klubu, ale jest niestety na zaproszenie. No i niestety nie mogę do niego dołączyć. Ale jeżeli by było właśnie otwarty, to na moim drugim koncie jakimś tam, to na pewno bym do niego dołączył i pokazał wam, jak tam się właśnie dzieje w tym klubie. Czy tutaj jest totalnie nikt nie gra, czy właśnie przeciwnie grają. Sprawdziłem sobie tego. Nie no, wszyscy mają po zero pucharków. No i tylko Szelkę. Hmm, no dziwne to strasznie jest. I tylko ten pierwszy gościu ma właśnie osiem pucharków. No dziwne, mega dziwne wam powiem. Dobra, jeszcze ogólnie ten gościu, co stworzył ten klub, to miał TikToka. No i ja oczywiście weszłem i sprawdziłem jego TikToka. No i szukałem, ale nic nie było o tym klubie, no. Może było, ale niżej. No. Ale z tego co wiem, to jest chyba jego drugie konto, bo na głównym ma dwadzieścia jeden tysięcy pucharków. Więc no, no nawet sporo. Mój rekord to dziewiętnaście tysięcy jeden, więc no jeszcze tego właśnie rekordu no trochę brakuje, a koniec sezonu za dwa dni, więc w następnym sezonie spróbuję się pobić, jeżeli dropnę jakąś postać, bo no bez tego to no, no tak ciężko będzie mi. Yy, przydałaby mi się Sandy, wtedy by może mi się udało.
Albo Spike, Crowa, albo Surge, dobra. Nie wiem, jakaś na pewno postać by mi się przydała. A więc to na tyle w tym odcinku. Myślę, że Wam się odcineczek spodobał i zostawicie tutaj łapkę w górę i subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Oczywiście także możecie wpadać do mojego klubu Matti Team, wstęp do czternastu tysięcy oczywiście jest otwarty, bo jak żeby inaczej. A i w ogóle to już wkrótce są wyzwania mistrzowskie za jeden dzień. No i jeżeli nam się uda wygrać z moim, moim teamem, no to spróbuję Wam wpuścić jakiś odcineczek z tego właśnie, z tego wyzwania mistrzowskich, z tych wyzwań mistrzowskich. A się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.